Cześć! Chciałbym dzisiaj wyjaśnić sprawę popiołu w karmie. Jak to jest, że on tam jest? Dużo klientów w naszym sklepie stacjonarnym bardzo często, bardzo często zadaje pytanie, dlaczego dodawany jest popiół surowy do karmy. To nie jest tak, że on jest dodawany. Czym w ogóle jest popiół surowy? Popiół surowy to jest nic innego jak substancje mineralne, które są niezbędne do prawidłowego funkcjonowania, do prawidłowego rozwoju, do po prostu bycia, życia. Jak jest mierzona ilość popiołu, czyli tych substancji mineralnych w karmach? Poddaje się ją spalaniu. I po spaleniu z objętości jakiejś tam zostaje jakaś i w ten sposób analogicznie procentowo przeliczamy, jaka ilość jest minerałów. Taka najbardziej odpowiednia jest między 5 a 10% zawarta w karmie. Większość karm, jak nie wszystkie, wysokiej jakości mieści się w tym przedziale. Jeżeli jakaś firma nie podaje takiej zawartości, no to jest to podejrzane. Dobrze się dowiedzieć wtedy, jak to rzeczywiście jest z tą karmą, więc polecam Państwu sprawdzić, co macie na swoich etykietkach, w swoich pokarmach, czy na pewno dajecie swoim pieskom i kotkom to, czego właśnie potrzebują do szczęścia i do bycia zdrowym. Jak lamiczka.